Jesteśmy w Stargardzie na media treningu, a ze mną jest bohater, który stoczy walkę wieczoru, Sebastian Romanowski. Witaj serdecznie.
Siemano wszystkim, witam.
Sebastian, na samym początku chciałbym cię zapytać o to, miałeś dwuletnią przerwę, czym to było w ogóle spowodowane?
Półtorej roku przerwy, no była to kontuzja, wiadomo, że jak się trenuje na 100%, to kontuzja to jest nieodłączny element tej gry. Niestety wypadłem z gry na te półtora roku, ale wracam z podwojoną siłą, jestem głodny sukcesu. Mam nadzieję, że mój przeciwnik też i okaże się, kto będzie lepszy 18, ale gwarantuję, że będzie bardzo mocno.
Sebastian, walka wieczoru, czujesz się jakoś wyróżniony lub jest na tobie jakaś presja, ciąży z tego powodu?
Presji żadnej nie ma, ale czuję się wyróżniony, wiadomo, to jest jednak walka wieczoru. Cieszę się z tego powodu, że jestem doceniony w ten sposób, walką wieczoru. I postaram się wszystkich nie zawieść, i was, i czytelników, wszystkich fanów MMA. Zrobię wszystko, żeby was nie zawieść.
Sebastian, w Stargardzie jesteśmy, dawno nie było organizacji tej, organizowana żadna gala, a jest tu bardzo dużo zawodników, rynek ma potencjał ogólnie.
Tak, też mi się tak wydaje, że powinny być częściej takie imprezy u nas w Stargardzie, bo jest duże zainteresowanie zawsze tą dyscypliną. Mamy też dużo zawodników, którzy się wywodzą ze Stargardu, jak Maciek Różański, mój brat, Tomasz Narkun, Gracjan Szadziński. Nie chcę nikogo pominąć, ale jest naprawdę ich sporo. I warto coś takiego tutaj robić, żeby ludzie zobaczyli, ile my w serca wkładamy w to wszystko, żeby się rozwijało to i w naszym mieście, i w naszym kraju.
Twój rywal ostatnio stoczył walkę z Damianem Stasiakiem. Jakie wnioski wyciągnąłeś z tej walki?
Akurat oglądałem na żywo tą walkę, ale szczerze nie przypatrywałem się tak, nie pamiętam jej dokładnie, nie przypatrywałem się jej mocno, po prostu ją obejrzałem akurat na żywo, nawet nie pamiętam dokładnie, jak przebieg wyglądał, tylko pamiętam, że tak, chodzi mi, że nie pamiętam ułożenie od początku stójki i tak dalej, tylko kojarzę, że od razu go obalił i poddał. Ale nie sugeruję się innymi walkami, zobaczymy, jak będzie przygotowany do mnie. Ja wychodzę na 100%, mam nadzieję, że on wyjdzie na 100%, że będzie po porażce głodny zwycięstwa. Ja jestem po przerwie głodny zwycięstwa i zobaczymy, kto jest głodny. Kto jest bardziej głodny, a ja jestem potężnie głodny.
Walka odbędzie się w limicie 64 kg. Skąd w ogóle taka kategoria? Ani to jest ani nie 6,1, ani nie 6,6. Schodzisz do 6,1 może?
Planuję ogólnie zejść właśnie do 6,1, a 64 to po prostu taki catchweight, ponieważ na co dzień bardzo mało ważę. I zresztą w większości moich walkach mało ważyłem i trochę za mało zbijałem wagi, a jednak zawodnicy byli ciężsi, silniejsi, choć nie odczuwałem nigdy tego bardzo, ale tak na pewno było. No i muszę próbować po prostu w niższych kategoriach.
Dwie walki stoczyłeś na KSW. Co dalej z KSW?
Na ten moment jest temat zamknięty. Mam tam jakąś furtkę otwartą, jeżeli będę zwyciężał, ale na razie szczerze nie interesuje mnie nic innego, tylko 18 maj. Skupiam się na tej walce.
Po walce, jeżeli oczywiście będzie wygrana, mogę myśleć dalej, co będzie. No nie chcę wybiegać po prostu do przodu. Interesuje mnie 18 maj, mój przeciwnik, mam nadzieję, że się zjawi, damy dobrą walkę, moja ręka będzie uniesiona ku zwycięstwu i jedziemy dalej.
Będziesz walczył razem na jednej gali z bratem. Była jakaś taka sytuacja, że we dwóch na jednej gali występowaliście?
Tak, mieliśmy już kilka razy możliwość zawalczyć na jednej gali i nie ma tragedii, wiadomo, że jest stres, bo to jednak brat walczy, to czy ja bym walczył jednocześnie na tej samej gali, czy nie, to jakoś się przeżywa swoje walki, ale wydaje mi się, że jesteśmy na tyle odporni, na tyle charakterni, że sprostamy z tym po prostu, swoje wyzwania przeobrazimy w motywację i zwyciężymy nasze walki.
Tomasz będzie walczył przed tobą, będziesz u niego w narożniku, czy jednak siedzisz i się skupiasz na swoim pojedynku wyłącznie?
Raczej nie, będę się skupiał na swoim pojedynku, ale nie wiem, jak to emocje czasem mogą zabuzować i gdzieś tam wskoczę i może dam jakieś dwie wskazówki, zobaczymy.
Okej, Sebastian, z mojej strony to wszystko. Dziękuję. Widzimy się za tydzień w piątek na ważeniu już przed galą.
Tak jest. Do zobaczenia. Jeszcze chciałem podziękować na koniec sponsorom, którzy wspierali mnie do tej walki. Jest ich naprawdę dużo, więc teraz ich nie powymieniam wszystkich, a nie chcę nikogo pominąć. Naprawdę dziękuję wam bardzo, bo dzięki wam jestem dobrze przygotowany, czuję się wspaniale i obyśmy dalej współpracowali i osiągali sukcesy. Pozdrawiam wszystkich.